Witajcie, z tej strony Batkomputer.
Ale mówcie mi Penny One.
Zostałem upoważniony do zwerbowania was jako członków Rycerskiej Straży, mojego programu pomocy Batmanowi w walce z przestępczością w Gotham City. Jak wiecie, Batman ma dostęp do najnowszych i najbardziej zaawansowanych technologii pomagających mu w walce ze złoczyńcami. Jako członkowie Rycerskiej Straży musicie być obeznani z jego gadżetami. Wiele z nich trzymanych jest w specjalnym miejscu, czyli w pasie z wyposażeniem. Dziś opowiem wam o pasie z wyposażeniem Batmana i najnowocześniejszej technologii, której używa do walki z przestępczością. Pas z wyposażeniem to jeden z najbardziej charakterystycznych elementów stroju Batmana, ale liczba możliwych rodzajów gadżetów, które można w nim przechowywać, jest przeogromna. Każda przegroda zawiera inne narzędzia, które Batman może w łatwy sposób wykorzystywać w zależności od aktualnych potrzeb. Gdy Batman pływa na otwartych wodach, pomagając Aquamanowi w walce z King Sharkiem, może potrzebować urządzenia do oddychania pod wodą, które usuwa dwutlenek węgla wydychany przez Batmana, zastępując go świeżym tlenem. A jeśli Batman i Batgirl rozwiązują trudną zagadkę, mogłoby im się przydać urządzenie ze światłem UV. Gdy oświetla się nim daną powierzchnię, widać odciski palców pozostawione przez osoby, które jej dotykały. Lampa może również pomóc przy identyfikacji śladów pozostawionych przez obuwie. W obu przypadkach Batman posiada specjalną wyszukiwarkę odcisków, której może użyć do zawężenia kręgu podejrzanych. I co nie mniej ważne, Batman jest znany z tego, że używa probówek do zbierania dowodów, aby zabezpieczyć nawet pojedyncze włosy i inne przedmioty do czasu zbadania ich w swoim laboratorium. Jeśli chodzi o sposoby rozwiązywania zagadek przez Batmana, możliwości są nieograniczone. W pasie z wyposażeniem znajdują się przedmioty, bez których Batman rzadko kiedy opuszcza Batjaskinię. Po pierwsze, batarangi, ostre jak brzytwa pociski do rzucania, podstawowa broń Mrocznego Rycerza. Po drugie, wyrzutnia kotwic, dzięki której Batman może wkroczyć do akcji, a także uciec bez szwanku. A jeśli chce wyjść niezauważony, Batman używa bomb dymnych. Bomby dymne mogą być pomocne, kiedy trzeba stworzyć zamieszanie. Z tych małych gadżetów przy uderzeniu wyzwala się gęsta chmura dymu wskutek reakcji chemicznej, która zachodzi wewnątrz bomby. Ale to nie wszystko. Pas z wyposażeniem Batmana zawiera mnóstwo innych pomocnych przedmiotów, jak na przykład apteczkę, batkajdanki i wytrychy. Doprawdy niesamowite. Nie muszę dodawać, że pas z wyposażeniem Batmana jest ogromnie ważny, co znaczy, że trzeba go chronić za wszelką cenę. Pas jest bardzo wytrzymały, a ponadto wyposażony w zabezpieczenia na wypadek, gdyby jakiś złoczyńca próbował go ściągnąć z Batmana. Jeśli złodziejom uda się pokonać mechanizm blokujący pas, będą musieli się liczyć z porażeniem prądem oraz eksplodującymi barwnikami. Dzięki czemu ja, Batkomputer, będę mógł znaleźć sygnaturę chemiczną i złapać winowajcę.
To tylko ułamek tego, do czego może być użyty pas z wyposażeniem Batmana. Mam nadzieję, że ta prezentacja była pomocna dla was, aspirujących bohaterów. I tak jak Batman, bądźcie zawsze przygotowani na różne ewentualności. Możecie w każdej chwili zalogować się do archiwów komputera pokładowego, aby dowiedzieć się o najnowszej Bat-technologii. Pamiętajcie, więcej filmów poświęconych Batmanowi znajdziecie na kanale DC Kids. Wszystkie odcinki zawarte w tych archiwach są dostępne do pobrania w Warner Home Entertainment.